Kolejny raz terenowcy przyjechali do Tarnobrzega walczyć z terenem i konkurentami. Tym razem w ramach rajdu Poland Trophy, którego jedyna tegoroczna edycja odbyła się w miniony weekend na terenach pokopalnianych nad Jeziorem Tarnobrzeskim.
Poland Trophy zawsze zrzeszał tą śmietankę, tak? I tutaj przyjeżdżają ludzie świadomi, z czego się mega cieszymy i tutaj nie ma ludzi postronnych, tak? Tu są ludzie, którzy przyjeżdżają zawalczyć o wynik.
W rajdzie wystartowały załogi w czterech klasach samochodowych, różniących się budową i dopuszczalną liczbą wyciągarek.
No to są samochody przygotowane do, do ciężkiej przeprawy. To znaczy bardzo ważne w takim samochodzie, bardzo ważną rolę spełnia właśnie wyciągarka. Jeżeli jest dużo jazdy na wyciągarce, no to tutaj on musi być po prostu niezawodna. I to są wyciągarki przyspieszone, mocne, e, dwusilnikowe. Mogę tak powiedzieć, że to jest wyciągarka Giglepin, e, która, która no, robi robotę. Jeżeli nie ma wyciągarki na takim rajdzie, która nie robi, no to jest, nie ma jazdy po prostu, nie ma wyników. E, taka wyciągarka musi cały czas e, się kręcić. No tu dziś przyjechały grubsze samochody, nowe, nowo wybudowane. Nawet nie chcę mówić o cenie takiego samochodu. Eee, jest około stu tysięcy złotych. Ktoś chce jeździć, to, to musi jeździć już dobrym samochodem, ponieważ poprzeczka postawiona, jeżeli chodzi o konkurencję, to co ja widzę teraz w mojej klasie Adventure, no to już jest grubo, także jest z kim się ścigać. Samochody doinwestowane, przygotowane, na przykład mój samochód w tej chwili, to co widzicie, to już jest przeszłość, no <laughs> naprawdę. Już teraz jeżdżą mocne, grube samochody, ale to też nie jest sukcesem do tego, żeby wygrać takim samochodem, bo da się takim samochodem też wygrywać. Także to nie tylko samochód, ale to wszystko musi grać. No. Samochód, pilot, kierowca, wszystko musi być po prostu synchronizacja.
Każda z grup miała osobne odcinki dostosowane trudnością do możliwości pojazdów. Wspólne były za to zasady, początek dał etap nocny, pozostałe zmagania odbyły się zaś w sobotę. Obydwa etapy podzielono z kolei na odcinki specjalne, pokonywane na czas.
Poland Trophy zawsze był mega mocno ekstremalną imprezą, natomiast my żeśmy w tym roku pozwolili sobie na dopuszczenie klasy turystycznej. I pojawiły się pierwsze załogi, z czego się niezmiernie cieszymy, czyli ludzie, którzy jeżdżą seryjnymi samochodami. I pokazujemy im, jak można dojść do tego, co robią ci chłopcy w klasach ekstremalnych, bo są niedaleko siebie, jedni drugich podpatrują, to jest mega fajne. Taka szkoła po prostu też i myślę, że kiedyś ci ludzie z turystyka będą walczyć na tych O S-ach, na których widzieli swoich kolegów.
Terenowcy powrócą do Tarnobrzega już w sierpniu, kiedy to nad jeziorem rozegrany zostanie jeden z etapów Południowej Ligi Przeprawowej.